Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
No, operator pięćdziesiąt dwa, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, dzwonię z Bielska Białej, Tomasz. Jestem taksówkarzem. Widziałem na stacji pewnego pana, który się zataczał, znaczy nie wyglądał na trzeźwego i wsiadł właśnie do samochodu, jadę za nim.
Jaki to jest samochód?
To jest samochód marki B M W, szary kolor, numer rejestracyjny i w tej chwili będzie jechał na ulicę P C K z ulicy Michałowicza. Na wprost.
Czyli zbliżacie się do tego skrzyżowania, tak?
Znaczy ja, ja stoi na światłach w tej chwili pan. Znaczy no ja, wydawało mi się, że jest nietrzeźwy, także można by było sprawdzić, bo to...
A on się zataczał? Jak to wygląda?
No szedł po prostu takim krokiem, delikatnie go rzucało. Nie był jakiś taki, że się nie mógł trzymać na nogach, ale... Yy...
Mhm. Dobra, pana godność jeszcze raz mogę? Tomasz, a nazwisko?
Tomasz?
Dobra, i to jest numer kontaktowy do pana, tak? W razie czego?
Tak, tak, no ja właśnie, ja pojadę tutaj za panem, tu z kolegą jedziemy za nim, bo nam się to wydawało, że to takie nie w porządku.
Mhm. Dobra, ale on jedzie cały czas tą partyzantów?
Yy, teraz stoimy, teraz stoimy na światłach.
Ej, Michałowicza? Przepraszam. Aha, czyli jeszcze nie wiadomo. Dobra, to ja to przekazuję policji w razie jakby zmienił yy, swoją pozycję. Jeśli skręcił, proszę o telefon jeszcze raz, dobra?
Jest, jedzie teraz na, na wprost, stoi na światłach w kierunku ulicy P C K.
Mhm. Dobra, dobra, już przekazuję.
Dzięki.
Nowe zlecenie na giełdzie. Siedem lat.
Halo?
Bielsko-Biała. Rejon trzecie.
Dzień dobry, Komenda Miejska Policji w Bielsku, aspirant Musiał z tej strony. Nie mi pan powie, pan dalej jedzie za tym B M W?
Dzień dobry. Właśnie ruszyliśmy z świateł Michałowicza, jesteśmy na P C K, dojeżdżamy do ronda. No, widać, że jest pije.
P C K Rondo, tak?
Tak, jesteśmy teraz.
Niech pan, niech pan się, niech pan się nie rozłącza.
Dobra.
Na rondzie żeście pojechali dalej?
Tak, przejeżdżamy pod kolejowymi torami.
Prosto?
Kieruję się na lewy pas w kierunku, no w lewo pod ratusz, w kierunku ratusza. W tej chwili.
Na rondzie pojechali prosto, zmienił pas ruchu na lewy, najprawdopodobniej pojedzie w kierunku ratusza. A pan jedzie jakim samochodem?
My jedziemy taksówkami we dwójkę za nim. E, skręcił właśnie w Broniewskiego ulicę.
Tak, taksówka, a skręcił Broniewskiego teraz.
Okej.
Oni już powinni być koło pana.
W Rychlińskiego skręcił w tej chwili.
Teraz Rychlińskiego.
O, jedzie już patrol za nami, dobra.
Widzi pan, tak? No to ja się rozłączam.
Dobra.
Dziękuję panu bardzo. Dobranoc.
Nowe zlecenia na giełdzie.